Ej, Miałeś coś nagrać na urodziny wczoraj 29 września.
Co? No wiem, ale chory byłem, ale dziś coś wstawię.
Oto fajnie, a co takiego?
Myślę, że GTA 5, bo właśnie kupiłem i pobieram.
Wow, ciekawe, czy widzom się spodoba, a ile masz pobrane już?
22 GB z 109.
Ile?
No tyle to ma, musisz trochę poczekać.
Dobra, się poczeka.
Cześć widzowie, tutaj Gryzek, jak mogliście zobaczyć, jako i po tytule, jak i po w sumie po przed chwilą, to wczoraj miałem urodziny. Możecie życzyć mi jakieś życzenia. I tak, zaczynamy nową serię z GTA. Ukończyłem chyba już jakieś dwie misje dzisiaj na początek. Te rzeczy, które miałem nagrywać, też nagram, ale GTA, no, będę nagrywać GTA, bo myślę, że wam się spodoba. No i może jutro może też pojawi się jakiś filmik z GTA, zobaczymy. No i co, widzowie? Widzimy się w następnym odcinku już z GTA. Papa. A, i możecie też napisać życzenia, jako że miałem wczoraj urodziny.